Siema widzowie, dzisiaj sobie gramy w Błąd Infekcja. Otóż chciałem z kolegą, ale nie wiem dlaczego, ale on tam ma bana. Dobra, jesteśmy normalnymi. Musimy uciekać przed tutaj glitchami. Dobra, czyli można powiedzieć błędami. To mi bardziej pasuje. Dobra, oni tam są. Jak oni tutaj przyjdą, to lecę od razu na trampolinę i z tej trampoliny lecę tam. To jest dobry pomysł. A ile ta trampolina się w ogóle odbija? Nie można zauważyć, nie można zauważyć. Gdzie on jest? Idzie tutaj? Dobra, nie ma go. Gdzie on jest? Jeszcze tutaj nikt nie przeszedł? No dobra, no. To będzie... To tutaj... Przynajmniej będziemy... Może wygramy to. Dobra. Co tu można robić? Straszna nuda to jest. Nie można teraz skakać, bo... O nie! Nie, mój genialny plan wszystko zepsuł, no nie. Idzie tu! Idzie tu. Czego nie ma? Gdzie on jest? <laughs> Szybko! Trampolinę! Tutaj. Szybko teraz ucieczka. Uciekamy! Mordeczko, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Gonią nas? Nie gonią. Idę sobie. Dobra, trzeba szybko uciekać. Lecę tu. Dobra. Idę. Idę tu. Cyk. Dobra. Może nie zauważą. Ho, idzie tutaj jeden. Muszę się ukryć, dobra. Żeby mnie nie zauważyli. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, to zostawcie suba i łapkę w górę, to wtedy będę wiedzieć, żeby nagrywać więcej takich filmów. Bo dla was to nic nie znaczy, ale dla mnie to znaczy dużo. Dobra, a teraz zobaczmy tutaj, gdzie są oni. No nadal tutaj nikt nie przyszedł. Ja nie mogę, co za bambiki. Dobra, to możemy to wygrać nawet. Pierwsza runda będzie wygraną rundą. Dobra, gdzie oni są? Ich tu nie ma. W sumie to lepiej, że ich nie ma. Jest większa szansa, że wygramy. No nie ma tutaj nic robienia. Nic zrobienia. A i wolicie filmy z muzyką czy bez muzyki?
Bo chcę, żeby coś tutaj się działo, nie? Dobra. Tutaj ogólnie kliknąłem 16 tysięcy razy. Nie pytajcie jak. Dobra. Żeby się tutaj dostać do tej topki, to potrzebuję kliknąć 26 tysięcy. No to jeszcze 10 koła. Czyli nie, o, teraz my jesteśmy glitchem. Czyli niecałe 10 koła. No to chodziło mi o prawie cała połowa. Bo ja zawsze mówię z błędami. Dobra, chodźcie tutaj, chodźcie tutaj, nie uciekniecie mi, nie uciekniecie, nie uciekniecie, nie uciekniecie, nie uciekniecie, nie uciekniecie. Wracać tu! Jestem Dobra, chodź tutaj. Tak szybko to sobie nie uciekniesz tutaj. Wracaj. Wracaj. Kurczę no. No, co? Czy ona spadła? Nie, co to było, no. A nie, ona tam spadła! O! Się teraz gdzieś ukryła. Może w tej bazie. Chociaż nigdy nic nie wiadomo. Musimy tutaj zobaczyć, czy może to ktoś jest. A, myślę sobie, że ja nie widzę. Będzie zarażona, będzie zarażona, będzie zarażona. Wracaj tu, nie uciekniesz mi. Już i tak cię mam. Uciekła se. Wracać! Myślisz, że ja ją nie widzę. Gdzie ona jest? Tutaj. Wracaj tu! Ty dzbanie! No jeszcze mi próbuje ucieknąć. Czekaj, gdzie ona jest? No tutaj, no wiadomo. Kurde, ona wszędzie gdzieś jest, no. Gin! No, gdzie ona teraz jest? Znikła? Nie, no ona znikła. A może zginęła? Dobra, zostało nam tutaj 5 ostatnie osoby, a mamy tylko 40 sekund. Niecałe 40. Dobra. Tutaj już byli. Czemu jeszcze nikt zielonych nie bił, no? Co jak tam ktoś się ukrywa teraz? No ja nie mogę. Wy to potraficie szukać, wiecie?
<clears throat> No. Ja nie mogę, nienawidzę tych drabin. Tu nic nie. A, tutaj są! Wracać! Mi tu! Wracać! Wracać! Zginieć! Zginiesz! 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 Nie! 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 A, no i super. No i tyle by było. Zobaczmy sobie, czy coś tu jest nowego w sklepie. Nie, nie widzę, żeby tutaj coś było nowego. Mamy też tutaj parkour, to chodźmy w niego zagrać. Dobra. Nie. Jakoś zawsze nie byłem dobry w parkour. O, dobra, teraz jesteśmy normalni. Jo, jak... O nie, no, spadłem. Ale jak ja to zrobiłem? Dobra, jesteśmy tutaj. Teraz porażka chaosu. Dobra. Nie, nie, no nie! Czemu ja się tam nie mogę dostać? Czemu ja się tu nie mogę? O, a! Idę tutaj, idę tutaj, idą, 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 idą. To jest dobra kryjówa, nie? Stoję na czatach. Nie! No co jest? Dobra, nie ma tutaj. Nie ma tutaj żadnego glitcha. No wracaj, kurdo! Już prawie przez niego powiedziałem przekleństwo. Bo wystarczy... O, jest, jest, nie, nie skacz! Nie skacz! Nie skacz! Nie skacz, bo nas znajdą! Nie skacz! No nie skacz! No nie skacz! Bo nas znajdą! No nie skacz! Nie, no już po nas pewnie. Przecież znajdą nas tutaj, no. Nie! Przestań skakać! No przestań! Przestań skakać! Przestań! Ja nie mogę. Idę stąd, bo nas prędzej znajdą. I to jest dobra kryjówa. Huhu! Teraz mnie na pewno nie znajdą. Proszę, tylko nie to. Jest tam jeden. Teraz mam zrobić. On chyba stoi awka. Nie, nie, on się rusza, on się rusza. Co? A, przegrali! Dobra, let's go, wygraliśmy to. Takie to było easy. Zobaczcie, tylko się nagrywa. Tak, nagrywa się. Bo gdyby się nie nagrywało, to by było kiepska na...
Dobra. Cyk. Cyk! Nie, to jest niemożliwe tam dalej przejść. Dobra. Dawać następne. Dawać, no, mapę. Jaka teraz będzie mapa? O, super miasteczko. Dobra. Gdzie tu jest dobra jakaś kryjowa? Na drzewo. No to nie jest zbytnio dobra kryjowa, no ale mogę się tutaj na razie schować. No, prędzej nie pewnie znajdą. Schowam się tak. O kurczę. Dobra. Jest tu jeden. Jest tutaj. Muszę się trochę przesunąć, żeby mnie nie zauważył. Ale mam dobrą kryjówkę. Tylko żeby tutaj nikt mnie nie zauważył stąd. Nie skacz do mnie! No nie skacz! No znajdą nas, no. <clears throat> W końcu jakaś osoba, która mnie rozumie. Nie, nie, nie. Znowu to... <laughs> Nie, no ja się tutaj zaraz popłaczę przez niego. No nie, jeszcze skaczę! Jak ja nie mogę. Idę tutaj. O, tutaj jedna osoba się kryje. Idę z nią. No idź. Schowa się tutaj. Może nie będę tutaj patrzeć? Proszę, żeby tutaj nie patrzyli. Ej, a ty jak się tutaj dostałeś? Dostałaś, to znaczy. Zrobił tak? Czekaj. Tak? Nie. Nie. Jeszcze ani razu nie przegraliśmy. No gdzie oni są? Nienawidzę tego typka. Tego tu. Jak on tam ma na imię? O, nie skacz! Nie, no nie widzę, jak on ma na imię, bo oczywiście musi skakać. Czemu ja się nie mogę dostać do drzewa? Dobra. Mam jeszcze dużo HP. Oni mają 40 sekund. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Dobra, widzi mnie. Bora, co za ucieczka, ucieczka. Dobra, dobra, dobra. Nie, już prawie ale już prawie było. Tyci, tyci normalnie. Tyci, tyci brakowało, no nie. Ech.
Kurczę no. Mogłem się schować na tym drzewie tam, ale on tam skakał. Dobra, dobrze. Nie, już prawie to miałem. Co to jest napisane? Dołącz do grupy i polub. Ja nie chcę jakiejś zdolności mieć. Jest tutaj coś sekretnego? Może jakiś sekret, he? Okej. To jest ta mapa. No i co? No i kto? No i kto wygrał? My wygraliśmy oczywiście. No patrz, ile jeszcze nas tutaj było. XD. Dobra. Szybko, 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 szybko. Znowu ta sama mapa. Idę na to drzewo, idę na to drzewo. Na to drzewo idę. Żeby mnie nie zauważyli. A ja w tym czasie idę podładować mój komputer. A raczej laptop, nie komputer. Może sobie kiedyś kupię komputer, o ile będę zarabiać z YouTube'a. Bo ja nic nie zarabiam. Ale za to mam widownię, która mnie lubi. Może nie. Dobra. Na razie ich tam nie ma, to zrobię wam cięcie. Nie, nie, nie! Zobaczył mnie. Nie! Nie zauważył? O nie, o nie, o nie. Dobra, skakanie po drzewach teraz się zaczyna. O! Nie! Czemu ja tam nie mogę skoczyć? Kurczę no. Czemu ja tak szybko umieram? Musimy uciekać, no. Nie widzę jednego sposobu na jeszcze. Dobra, dobra kryjówa jakaś tu. Chodźmy tu. A kto? A kto to postawił tu? Idę się tutaj schować. Pod mostem. Będę pod mostem. Dobra. Oby nas teraz nikt nie zauważył. Właśnie przed chwilą tutaj właśnie ktoś przeszedł przez most! Szybko! Czekać! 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 Musimy tutaj czekać, przetrwać jakoś. O Jezu, a tu się wolno idzie! Musimy zaryzykować. Musimy iść tutaj. No w sumie to nie musimy. Skoczymy na drzewo. Oby nam szczęście powiedziało good luck. Nie ma ich, nie ma ich. Czy oni są gdzieś? Czy oni są gdzieś? Są gdzieś, czy nie? Dobra, chyba wygraliśmy. Dobra, wygraliśmy to na luzie, na